Résidence Le Hameau du Mottaret. Urlop w sercu Trzech Dolin. Ośrodek apartamentowy Le Hameau du Mottaret położony jest tuż przy stoku narciarskim i oferuje bezpośredni dostęp do wyciągów, a także sklepów i barów. Stąd macie Państwo doskonały widok na całą miejscowość. Obiekty posiadają recepcję, windy, przechowalnię nart. Apartamenty mają bezpośrednie połączenie z wyciągiem Chaletslift, którym z kolei można dostać się do leżącego poniżej centrum Mottaret. Miejsca parkingowe znajdują się przed obiektem, a zadaszony parking jest dostępny za dodatkową opłatą po wcześniejszej rezerwacji. Przytulne studia i apartamenty wyposażone są w zależności od metrażu w pokój dzienno-sypialniany oraz częściowo oddzielną sypialnię. Kuchnia wyposażona jest w kuchenkę elektryczną, a w studiach dla 4 i więcej osób dodatkowo w piekarnik, kuchenkę mikrofalową i zmywarkę. W zależności od metrażu apartamentu posiada on łazienkę i oddzielną toaletę lub prysznic i toaletę, jak i częściowo balkon. Zapraszamy na ferie zimowe w sercu Trzech Dolin oraz sportowy i dynamiczny wypoczynek w Méribel.